Dzień dobry. Przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować za możliwość nagrania tego filmiku i podzielenia się moją opinią na temat action learningu. Ja się nazywam Dorota Sokołowska i od ponad dwudziestu lat pracuję no, w obszarze rozwoju ludzi. To są albo działy szkoleń, albo działy human resources w dużych, globalnych, innowacyjnych korporacjach. I powiem szczerze, że od wielu lat nic mnie w tym obszarze szkoleń, rozwoju nie, nie zachwyciło. A tak się zadziało, jeśli chodzi o metodę, metodę Action Learning, ale metodę Action Learning w wykonaniu Tomka, Tomka Janiaka. Dlaczego? Przede wszystkim dla mnie ważne jest to, że tą metodę można wpisać w normalne aktywności biznesowe. Nie trzeba tworzyć jakichś osobnych sesji, nie zawsze jest to potrzebne. Można po prostu w ten sposób prowadzić regularne spotkania zespoły bądź pracę grup projektowych. Także to jest super, no bo jakby oszczędzamy, oszczędzamy czas. Kolejna rzecz to właśnie jest to, że dzięki temu, że właśnie wpisuje się w aktywności biznesowe, to jest gwarancja regularnego ćwiczenia umiejętności. Nie jest to jednorazowa akcja, tylko jest to powtarzane, no co wiadomo, wpływa na efektywność nauki. Czyli to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest dla mnie istotne to, że action learning stymuluje współpracę, ponieważ mamy grupy różnorodne. Raz, że może to być właśnie ta współpraca między funkcjami, ponieważ zapraszamy do takiej grupy osoby z różnych funkcji, ale również ta współpraca jest istotna, jeśli chodzi po prostu o yy, uważność ludzi na drugie osoby, ponieważ no, tutaj zadajemy pytania, słuchamy odpowiedzi, jesteśmy szczerze zainteresowani, aby komuś pomóc w rozwiązaniu jego problemu. Czyli ten element jest również dla mnie istotny. I trzecia ważna rzecz, ona oczywiście nie jest ostatnia, <laughs> ale ważna dla mnie, to jest to, że action learning daje odpowiedzialność grupie, jej poszczególnym członkom za efekt. To nie trener ma powiedzieć, jak to ma wyglądać, to nie pan kierownik ma dać odpowiedź, tylko to ma wypracować grupa. Czyli dajemy odpowiedzialność, a przez to budujemy zaangażowanie, które jest bardzo ważne. Dobra, komu mogłabym podziel-, po-, polecić action learning? Właściwie jak o tym myślałam komu, to wychodzi mi, że wszystkim, wszystkim zwłaszcza, którzy pracują w grupach, w zespołach.
Bo w zasadzie no komu nie? No dlaczego na przykład zarząd nie mógłby pracować metodą action learning? Myślę, że to by było bardzo, bardzo dobre. No, bo każde spotkanie, to wszystko to jest właściwie dla każdego, ale zawsze jest tak, że ktoś musi zacząć pierwszy. Dlatego fajnie jest być takim prekursorem, który wprowadzi metodę do organizacji, będzie ekspertem, będzie doradcą, będzie w pewnym sensie czuwał nad tym, aby była, była stosowana. Dlatego serdecznie polecam szkołę Action Learning wszystkim, którzy chcieliby się za to wziąć i wprowadzić coś nowego do swojej, do swojej organizacji, do swojego portfolio. Ale no właśnie to ma być szkoła Tomka Janiaka. Ja jestem ogromnie za, za, zadowolona z tego warsztatu, ponieważ cenię sobie kompetencje, a Tomek to jest najwyższa półka, zarówno jeśli chodzi o znajomość action learningu, jak i trener, trener, tak? Poza tym całe, całe oprzyrządowanie szkoły, czyli dostęp do materiałów, możliwość konsultacji z Tomkiem, to wszystko, to wszystko było dla mnie istotne, ale też fajna jest ta opcja, że można się samemu rozwijać jeszcze poprzez certyfikację. Także serdecznie polecam.